To czy faktycznie mają odpowiednie kompetencje i mają wolę do tego, aby przejąć firmę rodzinną? Nestorzy nie dają za wygraną. Myślą sobie, to jeżeli nie nasze dzieci, to przecież mamy już dwoje wnucząt. Najstarszy z nich wielokrotnie mówił: babciu, dziadku, opowiedzcie mi o firmie, bo mi się bardzo podoba to, czym wy się zajmujecie. Zapraszam do udziału w wideokomentarzu do ustawy o Fundacji Rodzinnej. Powiemy o wszystkich najistotniejszych szczegółach związanych z nową instytucją w prawie polskim. Zapraszam Państwa na wideokomentarz dotyczący Fundacji Rodzinnej. Tym razem zastanowimy się nad funkcją Fundacji Rodzinnej jako wehikułu sukcesyjnego. Przytoczę Państwu sytuację, historię jednego z naszych klientów. Pan Wiesław założył swoją bardzo prężnie działającą firmę na początku lat 90. Nie wiedział jeszcze wtedy, czy firma odniesie faktyczny sukces, ale bez wątpienia miał w sobie pragnienie, aby być tym pierwszym pokoleniem przedsiębiorczych w swojej rodzinie. Biznes rozwijał mu się na tyle dobrze, że po pewnym czasie do biznesu dołączyła jego małżonka. Na początku troszkę bardziej w funkcji wspierającej, ale z czasem z coraz większą odpowiedzialnością. Nie wiadomo kiedy minęło 30 lat od momentu założenia firmy. Rodzice, czyli nasi nestorzy, zaczęli sobie coraz częściej zadawać pytanie, co dalej z naszą firmą? Czy faktycznie mamy możliwość uczynienia z niej podmiotu nieśmiertelnego, a więc takiego, który będzie prowadzony przez kogo? Najlepiej przez nasze dzieci. I to jest taki moment, kiedy nasi bohaterowie zaczynają zadawać sobie pytania. Jeśli mają być to dzieci, jeśli dzieci mają być sukcesorami, to czy faktycznie mają odpowiednie kompetencje i mają wolę do tego, aby przejąć firmę rodzinną? Mamy niemałe grono, bo aż troje dzieci. Zastanawiają się rodzice nad najstarszym synem. Najstarszy syn skończył prestiżowe studia, marzy o karierze korporacyjnej i bardzo wyraźnie artykułuje swoim rodzicom: nie bierzcie mnie pod uwagę, mam inny pomysł na siebie, inne plany związane z rozwojem zawodowym.
Rodzice w takim razie mówią sobie, może średni syn, który przecież wielokrotnie był świadkiem naszych działań biznesowych, zadawał wnikliwe pytania związane z biznesem, więc mamy prawo sądzić, że to będzie najlepszy z sukcesorów. No, rozmowa z synem ich mocno rozczarowuje. Syn mówi: mamo, tato, bardzo cenię to, czego dokonaliście w życiu, ale moje życie wiąże z emigracją. Chcę rozwijać się zawodowo za oceanem. Rodzice coraz bardziej zaniepokojeni tym stanem rzeczy zastanawiają się w takim razie, czy przypadkiem nie najmłodsza córka ma możliwość i szansę zostać im ich sukcesorem. Ale problem polega na tym, że córka ma dopiero lat 13. A jeśli tak, to zbyt dużo mamy znaków zapytania co do tego, czy faktycznie będzie miała taką, tak jak powiedziałam, wolę lub dalej idąc kompetencje. Nestorzy nie dają za wygraną. Myślą sobie, to jeżeli nie nasze dzieci, to przecież mamy już dwoje wnucząt. Najstarszy z nich wielokrotnie mówił: babciu, dziadku, opowiedzcie mi o firmie, bo mi się bardzo podoba to, czym wy się zajmujecie. Faktycznie trzeba przyznać, że ma wyjątkowo rozwinięty gen przedsiębiorczości, jak na takiego malucha. Ale to zdecydowanie jeszcze nie ten czas, żeby podejmować tak ważne i wiążące dla całej rodziny decyzje. To ten sam problem dotyczy drugiego wnuka, który jest również osobą małoletnią. Co w takiej sytuacji mogą zrobić nasi bohaterowie? Czy muszą pogodzić się z faktem, że ich firma, ich biznes będzie jednak śmiertelny? Będzie musiał być zlikwidowany na okoliczność ich odejścia na emeryturę, czy też ich przedwczesnego zgonu? Z odpowiedzią przychodzi fundacja rodzinna. To jest rozwiązanie, które pozwoli naszym bohaterom zaprojektować przyszłość biznesu rodzinnego w taki sposób, aby nie działać wbrew woli najstarszego dziecka, pozwolić mu rozwijać się w tej dziedzinie, która jest dla niego życiowym wyborem, która pozwoli średniemu synowi wyjechać za ocean i tam szukać swojego szczęścia w życiu, ale także pozwoli, czy daje szansę na to, aby najmłodsze dziecko mogło się dookreślić, czym faktycznie chce się zająć w życiu i na ile biznes rodzinny jest jego czy jej wyborem. Podobnie daje szansę, aby to najmłodsze pokolenie stało się Współtwórcą i współudziałowcami biznesu rodzinnego. Fundacja rodzinna jest formą pomostu międzypokoleniowego. Sama fundacja rodzinna nie zapewni sukcesu firmie rodzinnej, ale da możliwość, czy daje możliwość przygotowania takiego rozwiązania, w którym nie eliminujemy możliwości zaangażowania przyszłych pokoleń, nie musimy rezygnować z naszych marzeń i pragnień, które brzmiały bardzo jednoznacznie i wypowiedziane zostały przez nestorów. Naszym największym życiowym marzeniem jest stworzyć firmę na pokolenia. I to słowa, i to zdanie słyszymy najczęściej od naszych klientów. Słyszymy to od ponad 25 lat, ale dopiero od 2023 roku, od maja, możemy z całą odpowiedzialnością powiedzieć, mamy nareszcie rozwiązanie, które pozwoli Państwu bez zbędnych kompromisów lub rezygnacji z marzeń zrealizować i wdrożyć firmę rodzinną na pokolenia.